Pierwszy raz to mnie bardzo poruszyło, jak on zareagował na to, co się działo we Francji, kiedy rząd francuski usiłował narzucić swoim obywatelom prawa zatytułowane Le mariage pour tous, czyli małżeństwo dla wszystkich, gdzie usiłowano wszystkich przekonać także albo przymusić od przepisami prawnymi do tego, żeby małżeństwo mężczyzny i kobiety, małżeństwo chrześcijańskie, sakramentalne można było zamienić na to, co wtedy nazywano eufemistycznie różnymi alternatywnymi sposobami przeżywania swojej miłości i seksualności. Love is love, każdy doznaje czego chce, każdy buduje jak chce, każdy ma prawo do układania sobie takiej relacji, jakie chce. I młodzi ludzie wtedy w Paryżu, w Lyonie, w innych miastach wyszli na ulicę, żeby protestować, stanęli w obronie swojej własnej przyszłości, swojego własnego życia. I powiedzieli, nie chcemy. I stanęli w obronie chrześcijańskiej wizji mężczyzny, kobiety, małżeństwa i rodziny. I dali się pobić do krwi. I wtedy ten Michel Houellebecq powiedział, wow, jeśli młodzi ludzie w imię swojej wiary są gotowi nawet na to, żeby się dać pobić przez policję, to ja się wycofuję z moich twierdzeń. I on powiedział, ja do tej pory lekceważyłem, ja gardziłem katolikami. Dla mnie katolicy byli nikim, bo mi się wydawało, że oni, jak sam powiedział, przypominają starą kobietę, która chce już umrzeć i nie ma już w sobie żadnych podrygów życia. Jest wzięta przez sklerozę już, niczego nie pamięta, już niczego nie oczekuje i nie chce. A tu nagle Kościół katolicki pokazuje młodą twarz, młodych ludzi, którzy są gotowi dać się zbić za to, w co wierzą.